Jest tutaj Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy w rzeczy samej. Oczywiście nie cała, ale mózg, serce, no wszystko. Jurek Owsiak. No ja tak wchodzę od razu, wiesz, tak samo jak ty i siadam i tak jest w ogóle. Coś tak patrzysz?
Nic, no śmiało, zasuwaj.
No, wiesz. Słuchajcie, ojciec Jurka był milicjantem. Mnie bardzo w porządku, nie patrz tu. Mnie bardzo w porządku wychowywali rodzice. To był dom ateicko, nieco katolicki. Mama niepraktykująca, ojciec kompletny ateista i był porządek. Jak coś przeskrobiesz, sam sobie jesteś winny. Nie mam autorytetów. No dobrze, to ty wychowujesz dzieci katolicko, jak sam się deklarujesz, czy ateistycznie?
No nie, ateistycznie to na pewno nie. E, katolicko to może też nie tak według reguł katolickich e, pisanych, e, mówionych i przestrzeganych, chociaż mam jakiś swój dekalog, który jest oparty zdecydowanie na e, takiej metodzie chrześcijańskiej, a więc kochaj bliźniego swego, e, nie kłam, nie kradnij, nie e, cudzołóż.
Mhm. No cały dekalog, tak?
Ojej, <laughs> nie, ale tam jest parę takich rzeczy ważnych dla naszych dzieciaków.
<laughs> Ale coś, to, coś przy tym nie cudzołoż już nie bardzo tak jak widzę.
A możemy o tym jeszcze porozmawiać, ale generalnie chodzi tutaj o dzieciaki. Jeżeli mamy takie najprostsze zasady yy, komunikowania, to na przykład zauważyłem, że mnóstwo moich znajomych ma takie, znaczy nie dużo, ale takie spotkałem sytuację, wyjdź, to już jest teraz nie dla ciebie rozmowa, wyjdź, to nie jest dla ciebie film, nie bądź przy tej rozmowie i tak dalej. U nas tego nigdy nie było, dzieciaki bardzo partnersko wychowujemy, nie w sposób specjalny, a więc nie mam ża- żadnej metody, yy, ale generalnie chyba taką miłością do wszystkiego.
Aha. No ale co, pozwalasz im wszystkie, wszystkie filmy oglądać?
Nie, one nawet nie oglądają, po prostu ich dużo rzeczy nie interesuje. Ja też nie jestem facetem, który wszystkie filmy ogląda, więc chociaż telewizor u nas gra, ale to nie jest partner do wszystkiego.
Ale dzieciaki mają autorytety, czy tak samo jak ty?
Myślę, że jakieś tam mają. Myślę, że daj Boże, żebym ja był dla autorytetem dla swoich córek. Jedna ma lat dziewięć, druga ma lat dziewiętnaście. Ale myślę, że ta, która ma dziewiętnaście lat, już ma autorytety gdzieś w świecie może i muzyki, może w świecie pisarzy, może w świecie gdzieś tam odległym. Ale to jest normalne.
Aha.
Ja myślę, że byłby trochę ból, żebym ja stanowił dla niej największy przykład. Dla małej tak, ale dla dorosłej już chyba nie.
Słuchaj, e, Wielka Orkiestra jest fundacją, prawda?
Tak.
Powiedz mi, kto wchodzi w jej skład? Ile procent y, pieniędzy z finału ty przeznaczasz na utrzymanie fundacji?
Jest pięć osób. Na początku było siedem osób, ale dwie osoby...
Zniechęciłeś.
Yy, no więc chodzi, jakby miał inne plany życiowe, więc żeśmy sobie uczciwie powiedzieli, panowie, żebyśmy sobie to nie...
A kto to był?
Był Walter Chełstowski i Beata Betke. Yy, I te dwie osoby, tak jak Walter Chełstowski, osoba, która...
No w tej chwili to prezes telewizji, no jeden z tam z prezesów.
Yy, prezydent. Więc i był taki moment, w którym myśmy sobie powiedzieli, Walter, albo się zajmujesz fundacją, albo tam gdzieś myślisz o polityce. Walter powiedział, no jednak mam inne pomysły na życie, stary, to się tutaj nie mieszajmy w to.
Mhm. Czyli rozstaliście się w zgodzie?
Rozstaliśmy się w zgodzie dżentelmeńską umowa. Jest ja, moja żona Lidia, yy, w skrócie Dzidzia, i trójka lekarzy, czyli jest szef Centrum Zdrowia Dziecka Paweł Januszewicz, jest dwóch kardiochirurgów, yy, Piotr Burczyński i yy, Bogdan Maruszewski.
To, to, że jest szef Centrum Zdrowia Dziecka, to nie dlatego, że jest taka funkcja. Wszyscy jakby o tym stanowiliśmy, wszyscy jesteśmy w tym samym wieku, mamy ten podobny zestaw płyt na półkach.
Rozumiem. A ile procent przeznaczasz z tego, co orkiestra zbierze, to jest pięć procent, tak?
To jest tak, pięć procent, tak. pięć procent możemy formalnie, ustawa, ale pięć procent, żeby się to wszyscy też zrozumieli, pięć procent możemy na tak zwaną y, naszą działalność, czyli na pensję, na te i tak dalej.
Bo to jest ustawa chyba tak. Mhm.
Na działalność ustawową, czyli po to, żeby się rozpędzić, tak prawdę mówiąc w Polsce można wydać dziewięćdziesiąt pięć procent. Możemy cokolwiek robić i tłumaczyć to, że to jest po to, żeśmy kupili te dziesięć samochodów, bo to jest działalność usta-, ustawowa. Wszystko razem nie przekracza naszych wydatków siedmiu procent, łącznie z takimi rzeczami jak zakup mieszkania w pewnym momencie na fundację, czy organizacja przystanku Woodstock ogromnego koncertu. Gdybyśmy tego nie robili, to poniżej pięciu procent jesteśmy spokojnie ze wszystkim, ze wszystkim, ze wszystkim. My nie bierzemy żadnych pieniędzy, ani jakichś tam ukrytych profitów, nie mamy żadnych premii i to jakby jest bardzo zdrowe, bardzo to przestrzegamy. Pracuje siedem, siedem osób na etacie fundacji.
Czyli ty dostajesz pieniądze pracując jako producent telewizyjny.
Tylko i wyłącznie i to jakby wystarcza.
Słuchaj, a propos orkiestry jeszcze. E, <clears throat> przychodzi do nas wiele dramatycznych próśb o pomoc indywidualną. To tragiczne, ale trzymamy się zasady, że fundacja kupuje tylko sprzęt.
Tylko.
Pod odmową pomocy zawsze ja się podpisuję, chociaż to oznacza wyrok dla takiego dziecka i wiem, że one potem umier- umierają. Powiedz mi, nigdy nie zadrżała ci ręka i nie miałeś ochoty złamać?
Tysiąc razy, tysiąc razy. To podpisuję głównie, znaczy moja żona to czyta i w związku z tym <clears throat> nigdy nie myśleliśmy, że nas w życiu też takie coś spotka, więc wejście w ten cały dramat, te wszystkie prośby. Yy, pamiętam, jak kiedyś w podobnym typie programu wystąpiłem u Wojtka Cejrowskiego. To Wojtek Cejrowski wcześniej mówi, chcecie wziąć do programu?
No.
Ja mówię, stary, ale tak wiesz, dołóżmy tam oliwy do ognia, wiem, jakie są twoje przekonania, ale on mówi, wpierw wpadnij do mnie do fundacji, zobacz, jak my pracujemy. I ja pamiętam, on siedział, mówię, zobacz ten list. No i teraz, stary, podpisz się pod jednym takim listem, a ja się muszę podpisać pod kilkudziesięcioma, kilkuset w ciągu roku. I to jest, to jest jakby wyjaśnia ten cały dylemat, czy my sobie będziemy tłumaczyli, czy państwo, czy nie państwo, czy to możemy robić, czy ideologicznie. Ten list jakby ustawił mnie, podpisałem się pod tym listem do końca życia. Pod ilość, i ilość tymi listami musiałem się podpisać. Ja nawet nie mówię, że mnie drży ręka, tylko tak w tym momencie sobie zadaję pytania, dlaczego się tak musi dziać. Ale nawet gdybyśmy żyli, nie wiem, w Kuwejcie, w Szwajcarii, takie same gdzieś ktoś listy pisze. To się po prostu dzieje.
Czyli jest po prostu kwestia priorytetu. Powiedziałeś tylko sprzęt i nic więcej, tak?
Zdecydowanie. Żeby się nie rozmyć na drobne, to tak musimy robić.
Jaka była największa wpłata do fundacji?
Jednorazowa to było złote serduszko kupione z, chyba dwa lata temu na finale. To było dokładnie sto trzydzieści trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy dolary trzydzieści trzy centy. Mówię, dlatego to była równowartość czterech miliardów. Następnego dnia przyszedł przekaz pocztowy. Serduszko numer jeden kupił anonimowy człowiek. Kupuje zresztą ten sam od kilku lat te serduszka.
Ale Polak?
Płaci ogromne... Tak, tak, Polak. Płaci ogromne pieniądze. Wiem, że w tym, w tym finale T S E.
Ale ty wiesz, kto to jest?
Ja już wiem, kto to jest, ale jakby zostawiam całe incognito.
A ja się dowiem teraz?
Nie, nie powiem nikomu, ale mogę tylko powiedzieć, że y, czytacie listy tych najbogatszych ludzi w Polsce, które się później zamieniają w listy, w listy ludzi poszu- poszukiwanych, mówiąc delikatnie.
No, on jest poszukiwany?
Nie, on nie jest, on nigdy nie był, przynajmniej ja też jestem na to wyczulony. Jeżeli ktoś daje taką kasę, to też się nasłuchuje.
Mhm. Nie, no ale przecież ty powiedziałeś, żebyś, żebyś wziął od kogoś takiego.
Nie, to nawet to nie jest tak. Ja, znowu, ja zrobiłem raz, nie, zrobiłem raz cenzurę i dwa razy zrobiłem w swoim życiu cenzurę, bo przecież zbierałem tak samo w więzieniach, ale nigdy jak nie stawiam się tym.
No byś wziął od wszystkich.
Nie daj Boże, żebym stawiał przy takim, do, takim, taką sytuacją, że ktoś przychodzi i mówi, Jezu, no niech co to trzeba wziąć. Dwa razy zrobiłem cenzurę, dwa razy jeden.
Czyli nie wziąłeś pieniędzy od kogoś?
Nie wziąłem pieniędzy, nie chciałem wziąć pieniędzy.
Od kogo?
Był to jeden facet, który jeździ, to jest taki yy, facet, który się nazywa Siemienas. On jeździ Rolls Royce'em z napisem Olsztyn. Ten pan do nas zadzwonił podczas któregoś finału, że on startuje w Złotym Serduszku.
Mhm.
Wcześniej tyle rzeczy słyszałem na temat tego pana, że wtedy sobie powiedziałem nie. Boję się, że to jest odcięcie kuponów, coś mi tutaj nie gra. Przepraszam, że mu zrobiłem krzywdę w tym momencie.
Mhm.
Nie wzięliśmy. Druga osoba to był facet od kantorów, przypomnijcie mi nazwisko, facet, który był senatorem, yy, Gawronik.
Gawronik?
Ten pan zadzwonił do mnie i zaczął mi dawać różne pomysły. Ja wpłacę pieniądze, jeżeli pan ze mną porozmawia piętnaście minut. Ja mówię, nie, proszę pana, albo pan wpłaca pieniądze, albo nie. Zdeponował nawet część pieniędzy w jakimś tygodniku Poznania czy coś takiego i tych pieniędzy, te pieniądze nas nigdy...
Mhm.
Ja się muszę z panem spotkać na piętnaście minut. To mnie zaczęło już tak denerwować, powiedziałem, proszę pana, żadnych warunków. Wpłaca pan, pan przyjdzie na finał, tłum ludzi, pogadajmy sobie. Nie chcę żadnych jakichś rozmów, ja nie wiem, co pan chce ode mnie, uciekajmy od tego.
Mhm. Mhm.
Wpłacił półtora miliarda złotych, gdzieś się zdeponował, a potem te pieniądze nie były, nie były nigdy wpłacone. Może to niesprawiedliwie zrobiłem.
Mhm, mhm. A ile do tej pory znasz sumę, ile zebrano pieniędzy w sumie?
To inaczej, zebrano gdzieś w sumie, to mogę tak powiedzieć, około y, siedemnastu milionów dolarów, a milion dolarów to są same procenty, bo my tyle wydaliśmy. osiemnaście milionów, ponad osiemnaście milionów dolarów się wydali na sprzęt medyczny. Mówię o dolarach, bo to one zwiększały się, zmniejszały, a głównie też kupujemy sprzęt y, z, płacąc w dolarach.
Mhm.
Polskiego sprzętu kupujemy dużo.
Ale powiedz mi, co, co takiego się dzieje? Na przykład zbieracie, kończy się orkiestra, wkładasz... Yy, śmiało, śmiało, tym bardziej, że już tak coś dolałeś, to ci będzie lepiej mowa szła, nie będziesz się jąkał.
Pijesz z tej strony?
Tak, tak, nie, nie widzisz po szmince? Słuchaj, yy, zobacz. Zbierasz, zbierasz pieniądze. Kończy się tam akcja, wszystko już podliczyliście, wpłacacie do banku, prawda?
Tak.
Z tego rosną procenty. Czy wszystkie pieniądze łącznie z procentami idą na tą działalność?
Wszystko idą, wszystko, cały czas wydajemy sprzęt na sprzęt, cały czas wydajemy sprzęt.
Jest, jest to prawdą, że z każdym rokiem popularność orkiestry maleje?
Nie, no my na, my na przykład tego nie odczuwamy. Raz, że mamy większą kasę, co i raz, a w ogóle nie rywalizujemy, broń Boże.
Mm.
Mamy więcej, zbieramy i jeszcze więcej osób chce ankiety. Zaczynaliśmy od trzystu tysięcy.
Czy to się rozkręca?
Rozkręca. Ja, na, ja bym in, ina, inaczej powiedział, to właśnie media, te główne media, im się to nudzi. Im się nudzi pisać nasze rozli, rozliczenia. Gdyby popłynęła krew, gdyby pan Owsiak gdzieś z kasą, wiesz, na Hawaje poleciał, o kurna, mamy taki temat. A tak to nie.
Trzy, trzymamy cię za słowo, tak?
Na Hawajach? Proszę bardzo, zróbmy tam program.
No, może.
No.
Twierdzisz, że popularność zmieniła się tylko w jednym. Rzuciłem palenie, bo myślałem, że ludziom to się będzie podobać, a druga ciemna strona popularności jest taka, że nie można się upić, bo zaraz by mnie wzięli na języki. A ja nie jestem abstynentem, bo uwielbiam piwo. Tak powiedziałeś w tym roku, ale dwa lata wcześniej twierdziłeś, że To była rozmowa z facetem, który się nazywa Wojtek Staszewski i powiedziałeś mu, kiedy on ci zarzucił, że możesz być uznany za takiego telewizyjnego idola, powiedziałeś, stary, ja mogę w tej chwili się na ulicy upić, żeby ci pokazać, że idolem nie jestem.
Powiedziałem. Tak. Tak.
No to gdzie jest, gdzie jest prawda?
Dokładnie. Nie, no to, to wszystko dwie prawdy są. Jeden jest ból, że, że stoję pogorzały i tak, i tak, taka kolejka jest.
<laughs> Dwie.
Panie Jureczku, proszę bardzo, proszę, bez kolejeczki, bez kolejeczki, panu się należy, bez kolejeczki. A mówię, panowie, stoję spokojnie. Panie Jureczku, bardzo proszę. Pan Jureczek jest tu w sklepie, pan Jureczek, gorzałeczka bez kolejeczki. Ludzie, na miłość boską, ja nie jestem matką ciężarną, nie panie Jureczku. I wiesz, i tak się donoszą do tego samego sklepu, pół literka dla pana.
No.
Nie no, jeżeli to już trzy czwarte, bardzo proszę. Bardzo proszę, do widzenia, do widzenia. Więc to jest taki tego pewnego rodzaju <laughs> ból, ale yy, nie, zawsze uciekam od tego i czuję w sobie, że yy, nigdy nie poszedłem na żadną jakąś malignę, żeby ktoś mi powiedział, w zamian za to, to musisz to i to. Nie, to tak nie ma. Znowu mało tego walczę z tym paleniem, bo popalam, proszę ciebie, co popalam, kurna, popalam, nawet tu mam przy sobie jakieś, takie już palę jakieś takie te, takie dziwaki, żeby po prostu, żeby nie smakowały.
Popalasz? No, kurna, to niedobrze.
Jeżeli chodzi o gorzałe, to tak, no to po prostu ktoś mi teraz przysłał taką ankietę, czy kierowcy powinni być za gorzałe strasznie yy, karani. Jest to, to jest duży problem w Polsce, ogromny.
No właśnie.
Czy zabierać im samochody?
No i twoje zdanie.
Ja powiedziałem, że jestem przeciwny takim restrykcjom to totalnym, zabrać dożywotnio samochód, yy, w ogóle skonfiskować wszystko i tak dalej. Ja jestem przeciwko temu. Ja, ja bym uważał, że bardziej policja musi w ogóle kontrolować ruch, ale nie na zasadzie, że się światło nie pali, tylko właśnie sprawdzać, czy to siedzi trzeźwo, czy nie. Te, które są restrykcje, yy, szczerze mówiąc tak, jechałem kiedyś i wiem, że to po prostu gdyby się coś stało, to bym sobie pluł brodę całe życie.
A ty po pijaku kiedyś jechałeś?
Ja myślę, że nie ma chyba Polaka, który, by, który pije, który by nie pojechał po y, gorzale tym, z samochodem. Przeżyłem to i to samo, jeżeli chodzi o gorzałe, to zawsze się boję, żeby nie wylać dziecko z kąpielą, czyli pomysły na sprzedawanie gorzały od godziny trzynastej, rany boskie, makabra, masakra, co to się do trzynastej wyrabiało. Więc żeby, żeby się to nie powtórzyło i y, a wszędzie na świecie jakoś ta wódka jest inaczej roz, y, rozwiązana, albo jest utrudniony zakup tej gorzały, albo dwudziestu jeden lat. W Ameryce, gdzie strzelają piw-paw, facetowi poniżej dwudziestu jeden lat nie sprzedadzą tej gorzały.
Mhm. Słuchaj, zareklamowałeś się, a teraz ja mam pytanie takie.
No.
Czy ty uważasz siebie za wielkiego Polaka?
Nie, nie.
Powinieneś się znaleźć w encyklopediach obok Chopina, Kopernika.
Znalazłem się. <laughs> Znalazłem się.
<laughs>
Jak była kochani, to było tak śmieszne. Bo słuchajcie, opowiem wam, właśnie, bo to jest, to jest na znak mojej pokory.
Tak? Ale w jakiej?
Nie, nie uważam się za wielkiego, broń Boże, mam kupę kompleksów yy, najróżniejszych, niedołództwa i, i brak znajomości języka i jakby cztery sztućce podali, to bym przy dwóch się zastanawiał, co z nimi robić, bo widelec i nóż to wiem. Ale jest taka sytuacja, idę do sklepu i patrzę, encyklopedia.
Ale co, problemy z łyżką?
Słucham?
Problemy z łyżką.
Z problemem z łyżką w lewym, w lewym ręku. I nagle patrzę, stoi encyklopedia w księgarni i na rogu tej encyklopedii jest taka etykieta i tam jest moja fota. I tak delikatnie mówię, poproszę tą encyklopedię. A potem myślę, kupię też jeszcze rodzicom. Jeszcze jedną. Znaczy ogólnie cztery poproszę. I cztery, on są takie P W L. Lecę do tego, do fundacji, ciak, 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 przerzucam. Nie ma, kurna, nie ma. Nie ma nic. Już szłam pod Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Nie ma nic. Jeszcze raz przerzucam, nie ma nic.
No i co?
I tak się bliżej mówię do kumpla, ty słuchaj, to już odpakowałem, te trzy oddaj <laughs> encyklopedię, to trudno, a się przyda do nauki. Ale skończona swołocz, żeby dać na zdjęciu, a w środku nic się nie było. Na pewno nie ma? No sprawdźcie. Przychodzą, nie ma. Ale ktoś przyszedł, sprawdził i mówi, jesteś w uzupełnieniach.
W aneksie. Tak.
I mało tego, w uzupełnieniach jestem w encyklopedii, ale napisane jest coś, co mnie, za co najbardziej po prostu chwała ku niebu, bo ktoś napisał tak. Jerzy Owsiak, dziennikarz radiowy. Nigdy nie jestem dziennikarzem, nie mam w ogóle żadnych legitymacji.
Mhm.
Potem twórca Towarzystwa Przyjaciół Chińskich Ręczników. Jakby mnie ktoś powiedział lat temu sześć, siedem, że Towarzystwo Przyjaciół Chińskich Ręczników trafi do encyklopedii, to bym, to bym w to nie uwierzył.
Że za to trafisz, że...
Jest napisane, yy, akcja uwolnić słonia. To trafiło do encyklopedii. To jest dla mnie taka abstrakcja, że się dlatego o tym chwalę. Na razie w uzupełnieniach.
Słuchaj, dlaczego skoro jesteś w takim razie taki dobry, to masz tylu wrogów? Czemu się ciągle ciebie czepiają? Nawet tutaj muszę ci powiedzieć, że w wieczorze z wampirem Janek Pospieszalski e, zarzucił ci, że w swojej megalomanii doszedłeś do przekonania, że kto nie z nami, ten przeciw nam.
Jasio? A co mu odbiło? No? Co mu odbiło?
To jest...
Dlaczego, dlaczego mi to Jasio nie mówi, jak był ostatnio u mnie na komunii mojej córki? Jego żona jest, yy, była, jest matką chrzestną mojej córki, Ewuni. A Jasio? Takie rzeczy Jasio opowiada, popatrz, no.
No widzisz, no ja mam niestety taśmę.
I, i nie, to dobrze, ale to dobrze, a to dobrze, że nie, no zbyteczne, no co ja mogę powiedzieć?
No ale dobrze, czyli rozumiem, że komentarz...
No Jasiek, Jasiek lubi włożyć kij w mrowisko, no i proszę bardzo.
Mhm. Słuchaj, a jaki jest w zasadzie stosunek Kościoła do ciebie? Bo tak, raz się yy, no, czepiają, że tutaj rób ta co chce, ta to jest takie trochę dekadenckie.
Różne. No.
Z drugiej strony przyznają ci medal Świętego Jerzego.
No właśnie, no właśnie taki jest stosunek. Sam momentami y, trochę się z tym y, gubię, uśmiecham się, patrzę na to zdziwiony.
Mhm.
Tak mówię, właśnie to jest medal Świętego Jerzego, bardzo zacny medal i y, takie bardzo fajne towarzystwo.
Mhm. No tam ksiądz Tischner zasiada w kapitule, Jerzy Turowicz.
Tak, dobre towarzystwo, które po ludzku mówi i normalnie wyraża swoje opinie i to mi się bardzo podoba.
Mhm.
Zresztą Kraków, w Krakowie dostać medal to w ogóle jest osobna sprawa. A z drugiej strony jest y, ksiądz, y, ksiądz, ksiądz y, Jankowski czy ksiądz Rydzyk. Jest jakiś tam no, taka paplanina.
Mhm.
Ja myślę, że to jest wszystko czas pokazuje. Ja, mnie kiedyś ktoś nauczył, bo jestem człowiekiem gwałtownym i nieraz tak reaguję od razu. To znaczy bym też powiedział do niego w krótkich słowach, ale ktoś mi mówi, stary, poczekaj czas, no czas, czas, czas. Jeżeli ma coś na sumieniu, jeżeli tak nawet jak mówi Jasio tam coś, to ja kiedyś powiedziałem też Jasiowi, mówię w tym momencie to, bo nie, nie mam kontaktu z księdzem Jankowskim i mówię, ludzie, za parę lat zobaczymy, bo to jest najlepiej za parę lat zobaczyć, co jest za, co jest przeciw. Siedem lat trwa orkiestra i gdyby tak zobaczyć tą stronę drugą, no to tam nie ma, że no tak, tutaj kupił sprzęt, ale zobaczcie, co tutaj narozrabia, co zrobi. Tego nie ma, ja sam jestem na to wyczulony. Ja jestem to otwarty na jakąś tam krytykę, może coś źle robię.
A przez parę lat wysyłałeś do Wałęsy ankietę, którą wypełniają ci, którzy chcą zostać zbierającymi, ale Wałęsa podobno nigdy na nią nie odpowiedział. Odpowiedział Kwaśniewski? Czy już mu nie wysyłałeś?
Nie, Kwaśniewskiemu raz wysłałem, też nie odpowiedział. Wałęsie wysyłałem, może tam za trudne pytania, nie, bo tam trzeba pisać miejsce, miejsce pracy, wykształcenie. To są takie rzeczy, że Nie wiadomo jak jest. Ale ona jest bardzo prosta. <laughs> Mało tego, trzeba to wszystko jeszcze przynieść, rozliczyć się.
Mhm.
Więc nie, nie, to jakoś nie wyszło, ale ponieważ nie chciałbym być posądzanym za takiego faceta, który wszystkich odpycha, politycy wynocha. Mi kiedyś jeden duży polityk powiedział, ja do pana nie idę, chociaż bardzo bym chciał, ale potem ludzie mi powiedzą, że to są, że odcinamy yy, kupony od tego, ale jakby bardzo popieramy to, co jest.
Mhm.
W związku z tym to się tak dzieje naturalnie.
A jaka jest twoja opinia o lekarzach? No bo w końcu pracujesz w jakiś tam sposób, choćby pośrednio też dla nich, prawda?
Szczerze?
No,
Jest takie hasło, było lekarzy, otwórzcie swoje garaże. To było tak, jak, jak były te wszystkie strajki. Jest coś takiego, że y, też mówię to uczciwie, spotykamy lekarzy, którym byśmy nieba przychylili, bo widać, że oni są bardzo tym wszystkim zajęci i spotykamy najnormalniejszą w świecie swołocz, swołocz, którym, do których ja dzwonię, mówię, koleżko, jest na ciebie tu list, że bierzesz łapówy, że bierzesz kasę. W Polsce, nie wiem czy wiesz, jest darmowe jeszcze lecznictwo. Chyba pomyłka, halo, halo, z kim pan chce rozmawiać? Gdyby do mnie ktoś tak zadzwonił, że bierzesz kasę, ja bym sobie rzucił telefon. Powiedział, buja się pijak, w ogóle o czym mu rozmawiam. A on tu cały czas trzyma. To jakaś pomyłka, to jakieś... Słuchaj, łobuzie, jak jeszcze raz będę miał na ciebie donos, to po prostu powiem twoje nazwisko, wytoczymy ci sprawę sądową. Dużo mamy takich listów, gdzie przerażeni rodzice nie ujawniają swoich nazwisk, bo się boją. Piszą o tym, że lekarze ich potraktowali fatalnie, że, że jak idą z siatką, jak się idzie w szpitalu, proszę państwa, z siatką taką celofanową gdzieś tam, to jest, taka, to jest tak zwany słaby prezent, bo co, co, tam, co tam może być w siatce? Yy, nic ciężkiego, może być czekoladka, może być coś, to musi być koperta.
nic ciężkiego.
I sobie zdaję z tego, z tego sprawę. Lekarze do nas piszą nieraz taki zamówienie, zamówienie. Nawet, nawet nie ma na końcu po całym imię, tylko po prostu zamówienie i cztery pieczątki. Więc my te zamówienia im odsyłamy. Zamówienie to proszę do ministerstwa. Jak mówię, ale są lekarze, którym byśmy nieba uchylili, bo oni czują to, co się robi, że to nie jest łatanie przez nas dziur, tylko jakieś stworzenie jakiegoś systemu. Są oddani temu, są tacy no pełni. Na dwoje babka wróżyła. Często spotykamy się po prostu z najnormalniejszą w świecie swołoczą.
Ale złapałeś kogoś tak za rękę, że ktoś dostał, dostał pieniądze i zrobił z tym coś nie tak?
Nie. Nie. Jeszcze nigdy.
A, no, no właśnie, a z tym łataniem dziur, powiedz mi, nie masz czasami wrażenia takiego, że nie ty powinieneś się zajmować tymi akcjami, że to w końcu ministerstwo powinno, wiesz, zrobić reformę i tak dalej?
Jeszcze, jeszcze tak nie złapałem. Nie. Nie, nie, nie. Nie, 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 bo nawet jak zrobi reformę i będziemy mieli tak funkcjonującą reformę jak nie wiem, w Wielkiej Brytanii czy w Niemczech, to tak samo tam są takie fundacje identyczne. My od początku chcemy kupować, właśnie gdybyśmy kupowali ludziom prześcieradła do szpitala, albo byśmy e, łatali dziury w postaci ugotowania herbaty, czy łatania dachu, czy tak dalej, to to jest łatanie dziur. Kupujemy sprzęt, który jest, ale my się kupujemy jeszcze lepszy dodatkowo.
Wady. <clears throat> Jestem leniwy, uwielbiam spać, jestem też zapominalski, nieobyty, dlatego na wszelki wypadek nie bywam. Na czym polega to twoje nieobycie i w jakich sytuacjach?
No właśnie to, co mówiłem, kłopoty ze sztućcami, kłopoty z gadułą, z, z kimś, nie wiadomo komu rękę podam, ktoś sfotografuje, uciekam od tego i dlatego yy, nie bywam, bo się jakby w tym towarzystwie źle, zupełnie się źle czuję. E, mało tego, nieraz nie wiem, co zrobić z rękami, tak, nieraz to tak kiedyś pamiętam, że tak stałem i tak za palec się trzymałem. Mówię, kurna kata, kiedy się skończy ta uroczystość? Potem już tak chwyciłem, bardziej inteligentnie. Bo kiedyś, bo kiedyś widziałem, tak to jest mało inteligentnie, a tak jest bardzo inteligentnie. Tak znowu z tyłu to jest taki u, ułop, no i tak no nie wiadomo, co robi. W związku z tym Po prostu nie chodzę, <laughs> nawet nie mam, nawet nie wygląda, bo to tak ciężko iść. No jak pójdę w takich spodniach, to powiedzą, że pajacuję i prowokuję. Jak znowu, a znowu nie, nie mam, nie mam innych. No i tak w kółko. W związku z tym jestem tak nieraz nawet powiem szczerze, że chciałbym, żeby to jakoś tak po takim każdym finale, żebyśmy jakąś fetę zrobili, a potem mówię, a potem mi doczepią się do pleców, że, że się bawię, nie wiadomo za co.
Mhm, mhm. Słuchaj, e, jako pierwszy w telewizji e, publicznej pokazałeś w Polsce prezerwatywę. To był odruch, czy to było jakoś uzgodnione? Był taki scenariusz?
Nie, ktoś się do mnie zgłosił, czy pokażę prezerwatywę. Mógłbym w każdej chwili też jeszcze raz pokazać. Uważam to za, jak sam raz, za rzecz, którą, o której się powinno bardzo dużo mówić. Właśnie w kontekście moich dwóch córek. O tych, o tych rzeczach się powinno dużo mówić.
<laughs> Co chcesz przez to powiedzieć?
O AIDS, o tym. No nie, one je tak samo może to spotkać i wola, wolałbym, żeby moja córka, nie wiem, nosiła ze sobą prezerwatywę, żeby była ewentualnie przyszykowana na y, sytuacje, które teraz zagrażają. No to już ja nie mówię, że to musi być AIDS, to musi być w ogóle coś tam.
Aha. A dlaczego jak wyliczałeś tam ten swój kodeks, to tak się mocno dosyć zatrzymałeś przy tym cudzołożeniu? Co to znaczy?
Aha, aha, dobra, wracam.
Ha, ha, ha? No mów śmiało.
Nie, no to w ogóle <laughs> mówię o miłości, no Boże. Yy, tak jakoś dziwne jest. Ja lubię to, co robią Mormoni, kilka żon, Boże, fantastyczna rzecz, no.
A twoja żona się zgadza na to?
Nie, no przecież nawet w ogóle nie mówimy o tym. Yy, nie rozstrząsamy tego problemu, bo ja kocham moją żonę i z moją żoną jest mi dobrze.
Mhm.
Yy, ja kolei chyba jestem facetem, który...
Ale, ale nie korciło cię, ani nigdy nie zrobiłeś czegoś takiego, no w końcu, wiesz, na tych...
Nie, no nie zrobiłem, ale, ale dlaczego mam nie powiedzieć, że mnie to nie korci? No przecież no kurna chata, no to nie byłbym facetem, no ludzie, no co się zwariowali. Już ktoś kiedyś udowodnił, że każdy facet o tym myśli. Proszę bardzo, no. Spojrzałem na kamerzystę i się uśmiecha.
Tak, tak, tak. Nie, nie, no ale on to wie, zawsze, jasne.
Każdy o tym myśli. Poza tym się myśli, no jeżeli się jest kobieta, to po prostu to, to jest jakby naturalne, jest to dla mnie wręcz pozytywne. Przecież to nie, nie, nie patrzymy w formie takiej, że dzieci, rozbieranka, jeszcze przy, przytrzymanie ręki tyłem. Nie, nie. Po prostu generalnie lubię sobie o tym pomyśleć, a następnie przejść do rzeczy.
<laughs> A widzisz, widzisz tą choineczkę, żeby teraz się zrobiło już całkiem ciepło, kobieta, wiesz, e, rodzinka, więc e, święta.
Do rozmowy. Widzę.
Jak ty spędzasz święta?
Rodzinie. Rodzinie to z kupą rodziny. Wszyscy się wtedy ściągamy, zbieramy, zjeżdżamy i lubimy, jak jest dużo ludzi, lubimy prezenty, zwłaszcza dzieciakom. Lubię ten moment, yy, ciepło, bardzo świę, święta. Kiedyś ucie, ucie, uciekałem. Kiedyś wtedy był taki bunt i żeśmy się spotykali u znajomych na takich hipisowskich świętach, ale teraz po prostu bardzo lubię, jest to jedna z tradycji, daj Boże, żeby była jak najdłużej kultywowana, żeby po prostu była, żeby ludzie jeździli, lubię zapach świąt.
Mhm. Mhm. Nagle zrobiłeś się taki rodzinny, tak?
Ale ja cały czas to lubię. Nie, ja w ogóle jestem rodzinnym facetem. Ja nie, nie, broń Boże, ja nigdy tego nie, ucie, nie uciekam.
Mhm.
Ja lubię, jak jest dużo ludzi wokoło. Zazdroszczę ludziom, którzy mają domy pokoleniowe, że gdzieś tam dziadek, babcia, teściowa, z teściową mam dobre układy.
Mhm. E, Twoja córka, wspomniałeś mi kiedyś, że miała jakieś kłopoty ze wzrokiem, że coś, coś tam się działo.
Ma, y, ta mała córka, która urodziła się, y, co nie jest powodem to, że robimy jak psa z orkiestry, ale to był też taki moment, że y, nie, to jest, to już jest taka wada, którą ona ma.
Co, co to się stało? Nie, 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 ale ja pytam, czy już przeszło jej...
Ma na jedno oko duże niedowidz, niedowidzi, ma minus, miała chyba zaczynała od minus piętnastu wręcz.
Ale coś... Mhm. Mhm.
Więc to trzeba skorygować to oko. Na razie to jest taka terapia nieinwazyjna, czyli nic tam nie dłubiemy, robimy najróżniejsze metody pracy nad tym okiem. Ale to też było wynikiem między innymi, że była dużym wcześniakiem. Gdyby nie było inkubatora, to w ogóle by nie przeżyła. I też to była taka paranoja, że dziewięć lat temu ktoś nam mówi, jak będzie inkubator, to, no to jest szansa. Jak nie będzie inkubatora, to myślę, kurna chata, wysyłamy ludzi w kosmos i, i, i nie mamy wystarczającej ilości inkubatorów. Ale to nie było powodem, że dlatego robimy orkiestrę.
Nie, ja tego nie sugeruję.
Chociaż mnie tak próbują mówiąc ludzie.
To z ciekawości pytam. Natomiast e, ostatnie pytanie dotyczy twoich e, słynnych okularów. Zmienisz je kiedyś?
Takie mam po prostu. One są, kupiłem chyba z dziesięć oprawek.
Masz takie wielkie oczy, to musisz mieć dużo oprawek.
Nie, kupiłem dziesięć, no tak, bez tego wyglądam w ogóle tragicznie, więc kupiłem dziesięć oprawek, one się już rozpa rozpadają, mam jeden zakład, dwie cudowne dziewczyny, które mi te okulary jakoś łatają, prostują. Po prostu kupiłem, ja tak kupuję dziesięć oprawek, dziesięć par spodni, żeby po prostu mieć na zrobienie, <laughs> żeby oszczędzić.
Po prostu, żeby oszczędzić.
Nie, no trzymam je, no co się będę ten, co się, co tam, co tam będę, co tam. A ty się tak zrywka, zrywka, już bym chciał pogonić, a mi tu dobrze, poczekaj chwileczkę.
A nie, stary, czas, wiesz, czas nas goni. Tym bardziej, że wszyscy teraz się rozbiegają do domów i idą na y, wieczerzę.
Wiem, okej. To wesołych świąt wszystkim, żeby po prostu były wspaniałe prezenty, żeby Mikołaj, żeby nikt nie był samotny, żeby nikomu nie było źle, żeby wszystkim było po prostu jak najlepiej. Chodź, odprowadź mnie do tego. Żeby po prostu było tak jak najlepiej.
Odprowadzę, chodź.